Bardzo duża szansa na jakiś gadżet albo na, moi drodzy, Star Power, ale mam nadzieję, że to będzie postać. Uwaga, klikam i jest postać nowa, co jest grane? Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj, moi drodzy, nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars. Jak widzicie, jestem na moim drugim koncie, czyli na koncie Mała Panda. Dlaczego na nim jestem? Myślę, że jest to bardzo proste. Nagrywamy kolejny odcinek Brawl Stars, ale zresztą widzicie to po tytule i po miniaturce. Mamy jeszcze nowy sezon, co ciekawe tutaj. Potwieramy sobie te rzeczy dzisiaj. I dzisiaj, moi drodzy, robimy Brawl Stars, ale nie mogę strzelać. Była to najbardziej lajkowana odpowiedź pod poprzednim odcinkiem. Wcześniej było Brawl Stars, ale nie mogę chodzić. Teraz jest Brawl Stars, ale nie mogę strzelać. Więc jeżeli macie pomysł na kolejny odcinek, piszcie w komentarzach. Ten komentarz, który będzie miał najwięcej łapek, będzie w kolejnym odcinku. Oprócz tego zasubskrybujcie kanał, moi drodzy, aby być na bieżąco, nie przegapić żadnego odcinka oraz live'ika. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, abyśmy nagrywali dalej tą serię, więc łapa w górę, moi drodzy. Pamiętajcie o kodziku Panda w sklepie również. Tutaj mi się kodzik zresetował, jak widzicie, zajmuje to dosłownie chwilkę napisanie kodu. Aha, bo nie umiem sobie trafić. <laughs> Więc bardzo dziękuję wszystkim za wspieranie mnie w sklepiku, moi drodzy, naprawdę mega to doceniam, więc jeżeli planujecie coś kupować w sklepie, pamiętajcie o tym kodzie Panda, moi drodzy. Odbierzmy sobie tutaj te rzeczy, co mamy za darmo i zaraz lecimy Brawl Stars, ale nie mogę strzelać, więc będziemy po prostu kampić <laughs> najprawdopodobniej. Mogę strzelać chyba do skrzynek, chyba że w ogóle mam nie strzelać, no to też tak możemy zrobić, nie ma problemu, możemy zrobić i tak, i tak w dzisiejszym odcinku. Więc może najpierw zróbmy tak, że mogę strzelać tylko do skrzynek, a potem zróbmy tak, że nie mogę w ogóle strzelać. Więc wybierzmy sobie oczywiście solo, bo zawsze te challenge robię na solo, żeby nie było mi zbyt łatwo na trójkach, bo jak na trójkach będę robił, no to mogę zostać w miejscu, jak będą jakieś ogarnięte osoby, to tak czy jak wygram, a tutaj wszystko zależy ode mnie. Więc na tą mapkę, szczerze mówiąc, no obojętnie co bym wziął, muszę jak najdłużej przeżyć, kampić, e, więc wziąłbym mimo wszystko jakiegoś bula, bo on jest znany z tego, żeby kampił, chociaż mam na nim pięćset, dobra, wezmę Shelly, P S G Shelly, moi drodzy. Co do P S G Shelly, no to nawet mam podkoszulek od P S G, dostałem od Supercella rok temu, jak ktoś mnie ogląda od dawna, to może i pamięta. I właśnie ostatnio pierwszy raz go założyłem, jak grałem z pędzlem na boisku. Taka ciekawostka, moi drodzy. Zresztą na Instagrama też wrzucałem. I jak wy oglądacie ten film, dzisiaj jest sobota chyba, jak wy to oglądacie, tak mi się wydaje. E, więc dobra, możemy strzelać do skrzynek, więc sobie zbierzmy to. Do ludzi nie możemy. E, jak to oglądacie, jest sobota, to jestem chyba nadal na wyjeździe, więc mnie nie ma w domu. Nie wiem gdzie, nie będę wam mówił, znaczy wiem gdzie, ale nie <laughs> będę wam mówił gdzie. E, no to se mogę rozwalić, myślę, że to nie zaliczamy jako, że strzelam do ludzi, bo do przeciwników nie mogę strzelać. No i cóż, moi drodzy, więc tak jak mówię, jestem aktualnie na wyjeździe. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak tam u mnie, co robię i tak dalej, no to zapraszam na mojego Instagrama. Jest prywatny, ponieważ zmieniłem na prywatnego. Zawsze bardzo często mówiłem wam, żebyście wbili, zaobserwowali, bo po prostu nigdy go nie dawałem na prywatny, ale postanowiłem, że zrobię takiego testa, zobaczymy, ile obserwacji dojdzie, jeżeli dam go na prywatny przez te parę dni, więc no będziecie musieli czekać, aż was po prostu potwierdzę.
żebyście mogli oglądać moje relacje oraz zdjęcia, ale będę się starał tam mniej więcej co jakiś czas po prostu akceptować te osoby, a potem jak wrócę, no to znowu będzie publiczny. Chyba że dużo <laughs> osób dojdzie, no to może zostawię już na zawsze ten prywatny Instagram. Ja generalnie nigdy nie miałem problemu z tym, zawsze dawałem po prostu publiczny i kto chciał, to wbił, ale z drugiej strony no to sporo osób mnie nie obserwowało, więc taka sytuacja wynikła i przez to jest teraz prywatny. Drugie miejsce, moi drodzy, zająłem gadając, nie skupiając się w ogóle na giereczce, więc myślę, że dosyć spoko. Teraz spróbujmy sobie zagrać, ale nie mogę w ogóle strzelać, nic. Mogę jedynie zbierać power cube, jak po prostu będą leżeć na ziemi, ale nie mogę strzelać, więc zobaczymy, co z tego wyniknie i czy uda mi się znów zajść tak daleko, czy jednak może, nie wiem, będę miał ósme miejsce, a może dziewiąte, a może dziesiąte. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tej giereczce, moi drodzy. Więc ja sobie czekam tutaj na dole. A i myślę, że też dużo osób pewnie w komentarzach pisze, dlaczego nie ma odcinków codziennie, bo zazwyczaj u mnie na kanale jest daily. Generalnie, moi drodzy, w trakcie wakacji no zauważyłem, że mniej osób ogląda te odcinki i czasami nawet osoby jakby nie to, że nie nadąż-, nawet można powiedzieć, że nie nadążają. Po prostu jak wrzucam odcinki codziennie, to czasami ludzie mi piszą, że a, przegapiłem ten odcinek i tak dalej, więc postanowiłem, że przez wakacje, jako że dużo osób jest na wyjazdach i tak dalej, odcinki będą co dwa dni, ale moi drodzy, mam też drugi kanał, o którym nie wolno zapominać, czyli kanał Panda Off i tam też są odcinki, też co dwa dni, więc tak czy siak odcinki są codziennie, tylko raz tutaj, raz na drugim kanale. Więc jeżeli widzicie ten odcinek tutaj, jutro będzie odcinek na Panda Off i wczoraj był odcinek na Panda Off, a na tym kanale będzie za kolejne dwa dni, więc tak to wygląda. No i póki co czekamy sobie, jeszcze nie strzeliłem, top cztery jestem. Wydaje mi się, że to jest challenge dosyć prosty, szczerze mówiąc, bo na Panda Off mam małe pucharki, to by było ciężkie na moim głównym koncie, ale jak wiecie, no serię Brawl Stars, ale prowadzimy na tym koncie, czyli na koncie Mała Panda, bo no, tak naprawdę nie gram na nim w ogóle, dlatego przynajmniej na tej serii coś robię. No kolego, ja nie mogę nic zrobić, może byś dał się porobić czy coś. Weź idź do strefy może, co? Nie mogę strzelać, kurczę, bym mu pokazał, żeby poszedł do strefy. Fajnie by było wygrać, no ale ciężko jest wygrać nie ruszając, znaczy nie ruszając się, nie strzelając. Więc kolego, weź idź do strefy, mordeczko, może akurat się uda, nie wiem, albo się jakoś porobią magicznie w tym samym momencie i uda mi się wygrać. Zobaczymy, póki co, kurczę, strefa jest coraz mniejsza. On ma trzeci poziom ulepszenia, więc może być nieciekawa sytuacja. Gościu, zostaw mnie, ja łapkę w górę zostawiam tak jak widzowie pod odcinkami, więc proszę mnie tutaj nie porobić. Okej, porobią się może w tym samym czasie, nie. Gość niestety tutaj ma trzy tysiące siedemset życia i mnie porobi bez problemu, więc przypał widzowie, ale mamy znów drugie miejsce. Postaramy się jeszcze raz zagrać, zobaczymy, które miejsce tym razem zajmę. No nie, musiałbym mieć jakieś miliardy power cube'ów, pójść do strefy i to przeżyć.
Bo tak to jest mega ciężko. No bez strzelania drugie miejsce, jak widzicie, bezproblemowo zajmuje, no ale pierwsze miejsce będzie raczej ciężko zdobyć. Mm, Ale weźmy sobie, moi drodzy, teraz może Mortisa, będę bejtował trochę te osoby, będą do mnie strzelać na koniec, ja <laughs> będę się przemieszczał z jednego końca na drugi, więc myślę, że to też może być ciekawe. Mamy Mortiska tutaj, moi drodzy, no i troszkę też pucharków pasuje ponabijać na tym koncie, żeby tą Emz może wreszcie odblokować, potem jeszcze Stu będzie. No zobaczymy, może akurat jakaś fajna seria jeszcze będzie na tym koncie. E, Szczerze mówiąc ciężko e, mi wymyślić jakąś nową serię, bo już ten content Brawl Stars robię od ponad dwóch lat, codziennie odcinki, teraz przez wakacje nie codziennie, ale jak zliczyć dwa kanały, no to są codziennie tak czy siak, więc moi drodzy, no troszkę ciężko jest już wymyślać nowe serie, bo albo już to nagrałem, albo już inni youtuberzy z Brawl Stars to nagrali, dlatego no mniej więcej w kółko to samo robimy. No chyba że są update'y, no to wtedy wiadomo, że coś fajnego można tutaj powymyślać, ale myślę, że i tak mamy tak dużo serii, że nie nudzicie się raczej, bo raz nagram chowany, potem jest top model, potem są, nie wiem, mapy widzów. O, mapy widzów trzeba będzie nagrać, właśnie, możecie mi podsyłać swoje mapki na mojego Instagrama, to będę przeglądał, jak wrócę, czyli jutro, jak wy to oglądacie, w niedzielę i najprawdopodobniej będzie live w niedzielę. E, Chyba że wrócę późno, no to nie będzie live'ika, jeszcze nie wiem. No i póki co znów siódme miejsce, moi drodzy, idzie nam dobrze. Jeszcze mam e, jedną fajną serię, którą chciałbym, może nie serię, ale taki pomysł na odcinek, który chciałbym zrealizować niedługo. Będzie on ciężki do zrobienia, ale może mi się uda. Jest to związane z B S-em oczywiście, ale myślę, że jakoś mi się uda to zrobić. Tak czy siak postaram się to nagrać niedługo. Może wam powiem w jakimś przyszłym odcinku bądź na live'ie, o co mi chodzi, bo nie chcę tutaj zbyt dużo zdradzać. Top pięć, moi drodzy, jak widzicie, no każdą postacią, szczerze mówiąc, idzie to ugrać. Szelka, która jest na blisko, no co ciekawe, nie mogłem nią strzelać, no ale tutaj Morticek też, który ucieka i tak dalej, no to też w miarę dobrze mi idzie. Na przykład możemy sobie teraz bejtować tego Tika. No szkoda, że nie mogę tutaj y, używać ataku, ale czekajcie, ja mogę użyć przecież gadżetu. Ja mogę użyć gadżetu, czyżbym... Nie, no nie wygram tutaj, bo on ma za dużo życia, ale... No gadżetem, szczerze mówiąc, byłbym w stanie wygrać na tego Tika, no ale na tego kolegę nie zdążę. No chyba że pozwalacie mi teraz postrzelać i zaatakować go, ale myślę, że tak czy siak będzie ciężko, więc zobaczymy. Dobra, przejdźmy sobie tak. No spróbuję go porobić, widzowie. Spróbuję go porobić. Dobra, przechodzimy w tą stronę, w tą, w tą. Aj, nie udało się. No niestety. Mało brakło, szczerze mówiąc. Jeszcze jeden atak miałbym ulta i może by udało się wygrać z nim. Niestety nie pykło, moi drodzy. Kolejny raz drugie miejsce. No tak czy siak raczej na tym drugim miejscu bym e, skończył, ale chciałem po prostu sprawdzić, czy by mi się udało porobić tego osiem bita, moi drodzy. Bardzo dużo token doublerów mam na tym koncie, co ciekawe, ponieważ mam pięć tysięcy pięćset. Mega dużo, szczerze mówiąc. I może zbierzmy sobie jeszcze nagrody tutaj. dziesięć gemów, spoko. <laughs> siedemset gemów prawie mam. Zapomniałem, że na tym koncie mam tyle gemów, bo zazwyczaj tutaj też były spore openingi na tym koncie i w ofertach zawsze są gemy.
No i dobra, moi drodzy, duża skrzynka, uwaga, trzy przedmioty, okej, czy coś wyleci? Czy na zakończenie tego odcinka będziemy mieli coś nowego na tym koncie? Niestety jedynka się nie świeci, więc nie ma nowości, ale jeszcze na koniec mamy Brawlboxa, więc Brawlboxa też może coś wylecieć. Uwaga, klikam, moi drodzy, i czy będzie coś nowego? Niestety nic nie mamy, szkoda, chciałem, żeby coś wydropiło, ale niestety, moi drodzy, nic nowego tutaj nie będziemy mieli. Ale jeszcze czekajcie, mamy poprzedni sezon nagrody. O kurczę, dobra, moi drodzy, opening robimy na koniec. Jest big boxik, uwaga. Czy będzie świecąca jedynka? Nie ma świecącej jedynki, dobra, lecimy dalej. Ja nawet nie wiedziałem, że ja mam poprzedni sezon tutaj, co ciekawe. No to niezła sytuacja, nawet nie wiedziałem, moi drodzy. Dobra, lecimy dalej, big boxik teraz, okej. Trzy przedmioty znowu, czy będzie świecąca jedynka? Nie świeci się, szkoda. Dobra, moi drodzy, ja wiem, czemu się nie świeci. Nie każdy jeszcze zostawił łapki w górę i suba. Mordeczki, strzelcie łapkę w górę w tym momencie, zasubskrybujcie kanał, ponieważ jeśli dobijemy trzysta tysięcy subskrypcji do końca roku, robię odcinki z kamerką, więc jeżeli chcecie odcinki z kamerką oraz live'y z kamerką, łapa w górę i od przyszłego roku y, będą, moi drodzy, odcinki z kamerką. Tylko musimy wbić te trzysta tysięcy. Uwaga, czy będzie świecąca jedynka? Nadal nie ma, kurczę, dobra. Ostatnia szansa dla was, żeby zostawić tą łapkę w górę i teraz wylatuje szóstka. Uwaga, uwaga, klikam i moi drodzy, szósteczka. No to się cieszę, wreszcie każdy z was zostawił łapkę w górę. O to chodzi, moi drodzy, o to chodzi. Czy będzie to postać na koniec? Zobaczymy. osiem punktów do Piper, bardzo fajnie. dwanaście punktów do Gina, kozacko. szesnaście punktów do Surge'a, ok. dwadzieścia cztery punkty do Max. czterdzieści dwa punkty do Lu i co to może być? Bardzo duża szansa na jakiś gadżet albo na, moi drodzy, Star Power, ale mam nadzieję, że to będzie postać. Uwaga, klikam i jest postać nowa, co jest grane? Jest nowa postać Belle. Ja nie mogę, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku jeszcze dropliśmy postać. Nawet nie spodziewałem się, że mam jakiekolwiek skrzynki, a tutaj nowa postać na moim drugim koncie. No bardzo fajnie, co prawda <laughs> nie wbijam pucharków, jak widać, bo na Lu nie mam nic wbite. No mega nisko mam to konto. Trzeba będzie troszeczkę pograć, może na live'ach. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie live'y z tego konta. Jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie wyjazd, to przypnę wam serduszka. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali. Trzymajcie się. Cześć!